Na tej kartce powlekanej plastikiem jest napisane: tu maska jest obowiązkowa. No tak, barierka postawiona w dosyć newralgicznym miejscu, dziwnym, no i co? No i co? No i co maseczkowi ludzie? Zamaskowani, o, może inaczej. Nie ma, nic się nie dzieje. Naprawdę bardzo lubię teksty tych, którzy sądzą, że jest pandemia i w ogóle wszyscy mamy się bać, bo jak człowiek sobie od czasu do czasu kichnie, bo jego organizm tak na to reaguje, no to już wielka przeżywka, nie? Wielkie rzeczy straszne się dzieją, naprawdę. Nie dajmy się zwariować, naprawdę. Witajcie w kolejnym gameplayu. Bonjour, moi drodzy. Będziemy mieli do rozstrzygnięcia dwie gry, bo postanowiłem, że lepiej pokazać dwie gry niż żadną. Pokażę dzisiaj wam na szybko No Hero Allowed, No Puzzle Either. Dzisiaj małe dzieci są straszne. I Duck Souls Plus tym razem, żeby nie było. Dobra. No Hero Allowed, No Puzzle Either jest to gra oparta o łączenie trzech i więcej, ale na zasadzie tak jakby RPGa. I powiedzmy, że ten RPG składa się na to, że zbieramy sobie przeróżne potworki, które możemy ulepszać, coś jak trochę Pokemony, można powiedzieć, i przy okazji zbieramy też przeróżnych bohaterów, którzy no nijak mają się do tego, jacy oni są waleczni. My ich, zwyczajnie mówiąc, zabieramy do siebie, pokonując ich, i oni mogą nam wydobywać przeróżne przedmioty wydobywać przeróżne rzeczy w kopalni, nie? Będzie tym motorem hałasować. Jako że gra jest nastawiona na właśnie tego typu rozgrywkę, w dungeon mamy przeróżne poziomy, które sobie przechodzimy. Chyba z tego, co tutaj widzę, to ja całość gry zrobiłem, ale nie zrobiłem chyba w jednym trybie. Poczekajcie. Bo dzięki temu wciskuje się chyba... O właśnie. Wybiera się tryb trudniejszy. L, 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 R, L, R chyba 8 razy trzeba wcisnąć. I tu mam już poziom wyżej, tak jakby. O, zobaczcie. Widzicie? Utknąłem w tym miejscu, ale jako że nie mogę tutaj dalej nic zrobić, póki co niespecjalnie się tym jakoś interesowałem, bo gra jest, no niestety wymagająca, wymaga troszeczkę cierpliwości, to pokażę wam mniej więcej, na czym ona polega. Weźmy sobie jeden pierwszy, lepszy poziom z brzegu. Nie wiem, tam gdzie nie mam za dużo tych bohaterów do zebrania, bo się ich zbiera, żeby stworzyć taką kolekcję.
Właśnie oni się pojawili. I polega to mniej więcej na tym, że mamy taką planszę i my tutaj tworzymy piony, poziomy przeróżnych kolorowych kwadratów, żeby szybko pokonywać przeciwników, nie? Czy tam tych, w tym wypadku tutaj bohaterów. Akurat tutaj mam tak ulepszone te potworki, że mi bardzo szybko zajmie przejście tego poziomu. Kwestia tego, jak ulepszymy. Ogólnie jest to z serii, o ile dobrze pamiętam, Yonama. Yonama to jest japońska gierka. Japońska w ogóle seria gier. Ona się pojawiła chyba najpierw na PSP, o ile sobie dobrze przypominam. I generalnie właśnie w taki dosyć prześmiewczy sposób pokazuje pokonywanie przeciwników i takie zdarzenia, które się w międzyczasie dzieją, nie? Także jest to dosyć humorystyczna gierka, można powiedzieć, chociaż no sama powiedzmy tego typu śmierć nie jest niczym miłym czy śmiesznym, ale to jest specyficzny humor, zwłaszcza w odgłosach. I tutaj nic nie musiałem specjalnie robić. Także tak się gra. Tutaj co jakiś czas mamy nowych bohaterów i tych nowych bohaterów możemy przemienić na naszą energię dla potworków. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Jeżeli nie znacie tej gry, no to będę musiał wam troszeczkę objaśnić. Mamy tutaj 5 potworków generalnie. Możemy je sobie ulepszać. Przykładowo wam pokażę. Bierzemy sobie tego gościa, 25 level ma i od razu jest ewolucja na kolejne, tak jakby kolejną kreację. I tutaj na przykład dla jeszcze większego level upu musi być wymagany bohater powiedzmy z kategorii takiej, że jest na przykład rycerzem, nie? I poszukujemy rycerza od trzeciego levelu. Coś takiego. Tutaj ewentualnie ulepszamy potworka na zasadzie takiej, że mamy jakieś zebrane przedmioty, ale to już później jak mamy powiedzmy, przepraszam, mamy powiedzmy takie właśnie ulepszenie, taką przemianę i dopiero później, oszczędzając tych bohaterów, możemy zużyć sobie tego lutu. Oczywiście lut, wiadomo, jest niezbyt bogaty w zasoby doświadczenia, no to niestety nam tutaj to nic nie da w tym wypadku. Za słaby level po prostu jest. I jeszcze na koniec tutaj wam pokażę, że ci waleczni pomagają nam w kopalni wydobywać przeróżne przedmioty, które nam pomagają później w rozgrywce.
I tak to wygląda, nie? Oni nam tutaj kopią tunele i w międzyczasie oni coś nam znajdują bardzo ciekawego. Co prawda gra ma mikrotransakcje, mikropłatności, ale niestety przedmiotów tego typu ułatwiających nam rozgrywkę no tak za bardzo nie ma, nie? Oni sami nam wyszukują tych przedmiotów. No i dobra, odpalę wam jeszcze Duck Souls. Na krótko. Jest to jedna z tych gier, którą mam od Ratalaika Games. Gravity Duck między innymi był na streamie w zeszłym roku. I oni mają ciekawą praktykę, bo oni tworzą gry dosyć łatwe na platynę. Sporo gier mają takich, które są bardzo mega łatwe, jeszcze wam na chwilę pokażę. Pod koniec, ale to pod koniec już dosłownie. Sterujemy sobie kaczką. Ja przeszedłem tą grę, mogę sobie wybrać przeróżne jakieś odzienie górne, czapki, czaszki, okulary, niech będą słoneczne okulary, przeciwsłoneczne. Wybieramy sobie jakiś poziom z rzędu. Oczywiście od początku musimy grać od pierwszego levelu. Są one stopniowo coraz trudniejsze. I poczekajcie, jak tutaj teraz. Dosyć trudna gra, jakby nie patrzeć. Ponieważ tutaj ja teraz nie wiem, co robić. Poczekajcie. Mam takie gry, które mam na trybie cross-buyowym. Czyli kupiłem sobie na PS Vita, ale mam też na możliwość pobrania na PS4. I to ma swój tak jakby oddzielny zestaw trofeów, nie? Więc to ma tak jakby swoje zalety. Ale między innymi też ma wadę taką, że jak nam gra się znudzi... Poczekajcie, jak tu teraz? Jak tutaj teraz? Dobrze są przynajmniej te checkpointy. Czekajcie. Aj. No widzicie, gra daje w kość już teraz. O, dobra, przeszedłem. I tak to mniej więcej wygląda. Nie musimy przejść od punktu A do B, do jajka, ale niestety po drodze są przeróżne przeszkadzajki i to jest właśnie domena tej gry, że niestety nie jest tak łatwo, jakby się wydawać mogło, nie? Będę wam tą grę pokazywał na streamie, ponieważ na PS4, ponieważ pokażę wam, jak ona jest dobrze zrobiona. Wiadomo, indyki się nawet dobrze mają. I jest na nie moda cały czas, nie? Więc to nie ma jakiejś reguły, że indykowi jest jakiś, nie wiem, nierówny. Aj. Mała pomyłka. A, tutaj już wiem, jak się przechodzi, dobra. Tutaj trzeba unikać tych rakiet.
Mam nadzieję, że mi się uda to przejść. Aj. I jestem na dole, nie? Masakra. Także tak wygląda ta gra. Dajcie znać, co sądzicie o tych dwóch No Hero Allowed, No Puzzle Either i Duck Souls Plus. Te dwie gry pokazywałem w ramach ankiety do gameplayów z PS Vita, żebyście chociaż coś widzieli, że jednak ja nie jestem obcy w tym temacie. Chyba tego nie przejdę już, bo popełniam spore błędy. Zamiast odczekać, to ja tutaj odwalam manianę. Czekajcie. No i dobra, zrobiłem. I tak mniej więcej ta gra wygląda, na tym ona polega, więc spoko, już wiem, tutaj nic nie muszę pokazywać nadto. Na koniec trofea wam pokażę od razu. Zobaczycie, jak mniej więcej te gry się mają do tego, że są takie proste. Yunama the Puzzle, tak się nazywa ta gra po japońsku. Gra nie jest łatwa. Tutaj mam opisy, co prawda po japońsku, ale są też takie, gdzie trzeba zebrać wszystkie potworki, wszystkich bohaterów trzeba zebrać, przejść sekretny poziom 8-8. Więc nie jest to takie proste. Natomiast tutaj Gravity Deck było śmiesznie łatwe, wystarczyło przechodzić poziomy praktycznie. Tak. I był jeszcze jeden easter egg, który należało zrobić. Ruchy gościu. I sami widzicie, że gra obfituje w bardzo proste trofea, aczkolwiek sama gra w sobie jest bardzo fajna, polecam ją sobie zobaczyć. Nie jest ona jakaś tam wymagająca, jeżeli chodzi o jakieś tam graficzne efekty i tak dalej, ale możecie wiedzieć, że mój wybór na pewno nie jest wcale taki zły i niestety z takimi grami prostszymi troszeczkę na razie przyszło mi żyć, ale myślę, że niebawem się to zmieni. Oczywiście jak wrócę do Polski. Przeczyszczę lewą gałkę, bo ona ma problem tutaj u mnie w PS Vicie i później będziemy szukali bardzo fajnych gier na aukcjach, oczywiście w wydaniach pudełkowych i zobaczymy, co będzie dalej, ewentualnie większą kartę pamięci, bo mam 4 giga, a to jednak będzie trochę za mało, ale na razie wystarczy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wspieracie ten kanał, komentujcie, dawajcie łapki w górę i wspierajcie jak możecie, bo to się dzisiaj bardzo liczy. No i między innymi do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Mam nadzieję, że zobaczycie kolejne już ostatnie gry na PS Vita. Uncharted wam jeszcze nie pokażę, bo mi się źle gra na tej lewej gałce, ale to jeszcze dojdziemy do tego. Pozdrawiam, do zobaczenia.